Yo, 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 cześć, siemaneczko, z tej strony Prezes, witam was w najnowszym odcineczku z Projekta. Dawno i to dawno, dawno nie było odcinka, więc ja też tutaj zaraz wszystko powiem co jak, więc spokojnie, spokojnie, bez tutaj żadnych nerwów, bez tutaj żadnych solówek, wiecie co jest pięć, pozdro, pozdro na rejonie, jak my to tutaj mówimy. Na start odcinka zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie suba na kanale, jeżeli nie macie jeszcze suba na kanale, a warto tutaj właśnie zostawić. Wbijajcie na Instagrama i Discorda, linki macie w opisie, na Instagram, no to jak widzicie jest tutaj po lewej stronie. No i tak samo też tutaj jeszcze na start powiem, że jak wiadomo jest tutaj zakładka pod F pięć polecaj serwer. Jak chcecie, to wpiszcie mój kod, jak wpiszecie mój kod P R P G hashtag dziewiętnaście tysięcy osiemset siedemdziesiąt jeden, no to dostaniecie darmowego tysiaczka. A jak jeszcze tutaj troszeczkę osób właśnie użyje mojego kodu, no to tutaj ja za trzydzieści poleceń dostanę dopiero punkty premium, więc jeżeli chcecie tak mnie pomóc jakby tutaj na serwerze, no to możecie wpisać mój kodzik. Teraz macie wszystkie donajciki, pozdrowienia, więc bang, bang, bang. Ale dobra, my też przechodzimy dalej. Tak jak po tytule widzicie, udało mi się po kilku, kilku miesiącach zbierania tutaj właśnie hajsu N R G. No i teraz zaraz ktoś może się zapytać: prezes, jak to jest możliwe, że ty kilka miesięcy zbierałeś na N R G, bo na N R G no to to jest jakieś trzy cztery miesiące max. Krótko mówiąc, dobrze o tym wiem, że jestem tutaj właśnie w stanie, a nawet byłem w stanie to nie szybciej, to o wiele szybciej tutaj kupić tę N R G, ale patrząc na to, że zbierałem hajs na kupno N R G przez tutaj wasze tak donajciki, co no dostałem tutaj właśnie od was pomoc, a tak samo też głównie przez nagrody dzienne, bo mogę się tutaj pochwalić, mam trzysta osiemdziesiąty drugi dzień, a nagrywam to w piątek zero ósmego zero trzeciego, więc jest naprawdę bajka, no bo trzysta osiemdziesiąty drugi dzień, no to już powoli, powoli już tutaj podchodzę po ten czterysta dzień, a tak samo patrząc, że już dostaję jedenaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt dolców, to jest naprawdę bajka, że jestem naprawdę giga i to giga dumny, a też tym bardziej już miałem praktycznie dwa razy takie akcje, żebym prawie stracił dniówkę, ale już tego naprawdę pilnuję i to giga. Ale dobra, przejdźmy dalej, co do N R G, którego kupiłem. Jest to N R G z I D dwadzieścia siedem, z V U I D, żeby było lepiej. Tak samo też tutaj serwerowo. I dwadzieścia siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt, co naprawdę się cieszę, że mi się tutaj takie, e, taki właśnie motor, a bardziej N R G udało mi się kupić. No bo sami tutaj widzicie, a też jak pamiętacie, no to dawno, dawno kupowałem swojego Sultana i Sultan miał I D dwadzieścia cztery tysiące dwieście dwadzieścia cztery, no to można powiedzieć, że w takim no troszeczkę tutaj bliskim, mniej więcej tak można powiedzieć, że przedziale, ale motor piękny, piękny, nagrywam, pozdro. Pozdrawiamy tutaj Rawcioksi. Udało mi się też tutaj właśnie kupić tę energię za taką troszeczkę większą kwotę, no bo mniej więcej miałem wcześniej, żeby za energię to tak kupić jeden dwa, jeden trzy. O, też tutaj dziękuję Rafciok za tysiaczka, żółwiczek dla ciebie. Ano, energię mi się tutaj właśnie udało się kupić za drożej niż też tutaj myślałem, co też powiem wam, że musiałem tak samo też tutaj pożyczyć hajs od Liska, co też tutaj też również dziękuję Liskowi za pożyczenie hajsu. Powiem wam, że tak samo już od kilku tutaj miesięcy, od dwóch, od trzech, jak praktycznie już tak bardziej byłem przygotowany na to, żeby już to mniej więcej kupić tę energię, to powiem wam tak, cały czas, rano, Wieczorem patrzyłem forum, czy coś jest, jakieś ogłoszenie. Tak samo patrzyłem giełdę, czy jest jakiekolwiek ogłoszenie z N R G, czy nawet czy ktoś po prostu na giełdzie wystawi te N R G. Naprawdę było giga i to giga, giga ciężko kupić. To no można powiedzieć, że ktoś powie, że a, lekko przepłaciłem, to tamto. A ja tak samo jak patrzę, jak wcześniej chciałem kupić N R G i praktycznie nie było takiego zainteresowania N R G, a jak jest teraz zainteresowanie N R G, no to mam też tutaj takie wrażenia, tak jak wiadomo z tymi właśnie pojazdami na serwerze, no to i tak mi się to zwróci pewnie. Dobra, co też tutaj mogę dalej powiedzieć? Wiem, że zaraz też może być taki komentarz, ale dobra, prezes, bo nie powiedziałeś ceny, za ile kupiłeś. To znaczy też mogę powiedzieć tak, że no nie powiem ceny ze względu, że mnie tutaj skarbówka właśnie dojedzie. <laughs> Mogę od siebie powiedzieć, że to jest cena, że byłem w stanie jeszcze dać. O, ale dobra, też dalej co do N R G. Udało mi się kupić N R G w takim kolorze, że też na pewno zmienimy sobie ten kolor, bo to jest ten taki kolor, taki powiedzmy, że taki niebieski, że no zale- też jakby zależy dla kogo wszystko co jak. N R G jest właśnie na lampie i na podświetlanym liczniku złotym, z czego co widzicie. Ma tutaj konfigurację V max, że my sobie też tutaj włączymy, ma też tutaj C B radio, ogranicznik, no i też macie teraz S S A, co też tutaj ma, no bo będę szczery, wszystkiego niestety nie pamiętam. Z czego co widzicie, to naprawdę ktoś sporo i to giga, giga sporo jeździł, bo N R G ma sto pięć tysięcy osiemset trzynaście kilometrów zrobione, no to naprawdę to jest sporo. Zresztą dobra, ja może jakoś tutaj te trzysta kilometrów zrobiłem sam, no bo w momencie jak kupiłem N R G, no to sam powiedziałem, że się przejadę też tutaj tę N R G, ale dalej co do N R G, w dzisiejszym odcinku zmienimy sobie kolor N R G, no bo naprawdę ten kolor N R G mi się kompletnie się nie podoba. Zmieniłbym sobie jeszcze te lampy, ale powiem wam, że głównie mam podejście takie, że my też już będziemy tutaj kierowali się w stronę lakierni, a też ja nawet sobie przypomnę, gdzie była lakiernia, ale lakiernia była tutaj bardziej, bardziej w L V, z czego co pamiętam. A dobrze pamiętam, dobrze, nie zapomniałem. Co do świateł tutaj i podświetlanego liczniku, liczniku, licznika, dobra, kto jak woli, a bardziej podświetlanego licznika będzie lepiej i, i to wiele. <laughs> To mam właśnie pomysł taki, no bo ten kolor złocisty, no to naprawdę nie podoba mi się, nie podoba. A jak wiadomo, wcześniej było tak na serwerze, to mam nadzieję, że jeszcze tak będzie, no a jak nie będzie, no to troszeczkę będzie słabo, ale no wszystko zobaczymy, ale tak bardziej na temat. Też dobrze tutaj pamiętacie, no to Project tak organizowało, że w tym dniu będzie można zamontować takie jakby ale unikatowe lampy. I mam właśnie pomysł taki, żeby mniej więcej teraz poczekać, aż będzie takie wydarzenie i zamontować sobie do tego energię tak samo takie u... A i w ogóle wiem, że tak samo też nie ma dźwięku, a i tak pewnie będzie muzyka w tle leciała. Czemu nie ma dźwięku, to naprawdę też nie mam zielonego pojęcia, a też tym bardziej, że naprawdę starałem się przed nagraniem tutaj ogarnąć ten dźwięk. Ale pamiętam, że też sytuacja była taka, jak na streamie grałem na projekcie i tak samo nie miałem tutaj dźwięków, to ktoś mi tutaj właśnie pisał, żebym mniej więcej usunął zasoby z tych wszystkich tutaj serwerów, w jakim tutaj ostatnim czasie grałem, no i usunąłem i w ogóle to kompletnie nie zadziałało. Ale to jest też możliwe, że przez to, że mam właśnie też te podmienione dźwięki, nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale dobra, my tak samo teraz wbijamy sobie tu, przemaluj. Kolor podstawowy i ten kolor to jest taki, no taki, mm, Mm, że ani w tą, ani w tą. Ale dobra, ja w ogóle zrobię ta, tak samo w skrócie, że e, zamknij podgląd. Mm, weźmy najpierw zatwierdź, kolor dodatkowy. Zróbmy na przykład biały, no bo powiem wam, że naprawdę nie mam też pomysłu, jak zrobić N R G. O, w sumie jakbym zrobił to odwrotnie, czyli zrobiłbym czarne, a dopiero białe. A głównie to mi chodzi o to, że naprawdę nie myślałem, jaki jest tutaj kolor zrobić N R G. Że teraz mniej więcej będziemy kombinowali, ale na razie powiem wam, że zostałbym przy takim właśnie standardowym, czyli takim właśnie białym i takim czarnym. Jeżeli tak samo macie tutaj propozycję, że my sobie też weźmiemy tutaj zatwierdź zmiany, ale jeżeli macie też tutaj em, propozycję, macie nawet jakieś fajne połączenie tych kolorów, jakie by pasowało przy N R G, no to śmiało możecie napisać w komentarzu. Ja też nawet sobie tutaj z chęcią przetestuję sobie, jakie tutaj kolorki mogą mi się tutaj podobać mi. Tak samo też tutaj będzie idealnie to wyglądać przy tym N R G. No bo na razie no to zmieniłbym na ten taki czarno-biały, a to są naprawdę takie kolory, kolory, co mi się giga się podobają. No nawet lepiej wygląda z tą lampą, ale no naprawdę tą lampę no to będę chciał zmienić i to naprawdę, no bo ta lampa mi no, no nie podchodzi, kompletnie nie podchodzi. Ja w ogóle tak samo też dostałem tutaj, powiem wam, niespodziankę od e, sprzedającego. Kupiłem N R G, a niespodzianka była właśnie taka, że N R G nie miała paliwa, że miała takie super, a druga rzecz jest taka, że musiałem sobie wymienić opony, no to też można powiedzieć, że zmieniliśmy kolor i ja już tak samo zmieniłem sobie też te opony na letnie, no bo jak były te zimówki, to naprawdę nie dało się i nie dało się jeździć, no bo naprawdę te N R G się ślizgało się i to giga się ślizgało, że teraz tak jak jadę sobie tę N R G i przyspieszam, to jest naprawdę bajka, ale tak samo jak miałem jechać tym N R G do Dilmore, uwierzcie, naprawdę był giga i to giga koszmar, ale tak samo też tutaj co do tych odcinków, czemu też tutaj nie było odcinków, to też dlatego, że właśnie tutaj zbierałem na N R G, tak, to też mogłem to tak no powiedzieć trochę szybciej, ja troszeczkę to powiedziałem później. No ode mnie by, byłoby też to na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostaw, zostawcie suba na kanale ze dzwoneczkiem, wpadajcie na Instagrama i na Discorda, linki macie w opisie. Widzimy się w następnym odcinku. Ała! Siema!